Synku, ile razy wydałeś 150 zł na grę na Steamie? Przyznaj się. No? No wiem, że dużo razy, no spokojnie. Dzisiaj wam pokażę, jak w świetny sposób wykorzystać te 150 zł, które byś wywalił na grę. Fafluńcu. Spytasz mnie pewnie, po co ci ten serwer? Albo nawet lepiej, po co mi ten serwer? No i właśnie po to jest ten materiał, żebyście się dowiedzieli wszystkiego o domowym serwerze. Domowy serwer może być wykorzystany do wielu rzeczy, takich jak własna chmura, czyli taki typ usługi, który polega na tym, że możecie sobie tam przechowywać swoje pliki. Tak jak jest Google, Dropbox. To nie jest takie głupie, żeby mieć swoje to wszystko, bo macie dostęp do tego tylko lokalnie lub tylko sobie go udostępniacie i nie żaden Google będzie widział wasze pliki. Inne rzeczy, takie jak VPN swój. Możecie postawić na przykład to, co ja też lubię, pobieranie filmów z YouTube'a. Bez wiruska oczywiście. Serwer Minecrafta. Własny. Więc możesz sobie z koleżką pograć w klocki. Navidrome, czyli własny serwer muzyczny. Plex albo Jellyfin, czyli własny streaming filmów. Oraz wiele więcej, które omówimy później. No i w ogóle, co wam jest potrzebne do tego? Ja wam powiem, nie za dużo. Jakiś stary komputer, albo laptop, albo nawet coś tak małego jak Raspberry Pi. No i co jeszcze będziecie potrzebować? No, internet by się przydał, a tak naprawdę router i podpięcie kablem ethernetowym, bo przez Wi-Fi się nie da, ponieważ serwery muszą mieć stabilne połączenie. Dlatego używa się kabla Ethernet z końcówką RJ45. Więc potrzebujemy tak naprawdę twój komputer, do tego kabel i podłączenie do gniazdka w routerze, w ścianie lub repeater, który sobie skonfigurujecie do repeatowania sygnału z routera. Lub tak jak ja możecie kupić kolejny router, który ma funkcję repeatowania.
W tym przypadku akurat zbudowałem komputer w starych częściach, lecz za bardzo dobrą cenę, co omówimy później, bo za cenę już teraz nawet połowy gry nowej ze Steama możecie mieć takie cacko, które odpali Wam bardzo wiele usług. I dlaczego akurat wybrałem to? Ponieważ jest to najbliższe takiemu full experience, jakie możecie w serwerach uzyskać. No i tak, pozwolę sobie wyciągnąć telefonik i Wam powiedzieć wszystkie koszty, które tutaj podczas budowy tego komputera, serwera napotkałem. Na początku płyta główna H61, czyli to są Intele czwartej generacji, 20 zł. Nie wiem, jak to się stało. No kupiłem na OLX-ie i się udało, że mnie nie oskamowali. <laughs> Do tego dwie kostki RAMu po 4 GB DDR3 40 zł, 25 zł za dysk SSD 2,5 cala na SATA, 5 zł za dwa kable SATA, bo można sobie kiedyś jeszcze podpiąć kolejny dysk w RAID, czyli że automatycznie robi się tak jakby backup na drugi dysk, czyli macie lustrzane odbicie wszystkich danych i do tego zasilacz za 35 zł z OLX-a. Tak wyglądają koszty główne. Ja miałem obudowę akurat swoją, którą używałem gdzieś tam wcześniej i użyłem ją do budowy tego serwera. No to co? Odpalamy teraz. Zobaczymy, czy się odpali tutaj na routerku. No i jest chyba. To wchodzimy sobie. I tak, ja mam akurat aplikację taką desktopową jakby do Proxmoxa. Po zalogowaniu tak wygląda interfejs. Nie będę pokazywał, jak to wszystko instalować, ponieważ jest to dosyć proste oraz jest wiele takich poradników w internecie. No i tutaj mamy naszą centralę, to jest węzeł. No i tutaj, jak widać, po włączeniu komputera od razu się włączają usługi. Zaczynając od pierwszej usługi. Pierwsza usługa to jest Beshell, czyli możliwość tutaj patrzenia, co jest aktywne, jaka usługa, ile zżera nam zasobów i czy, nie wiem, coś się nie przegrzewa, tego typu rzeczy. Dalej. Kolejną super usługą, którą tutaj właśnie mam, to jest to YouTube DLP, czyli to, że sobie tutaj dajemy link to new download, tutaj zaznaczamy, co chcemy, żeby się pobrało i się pobiera. Nextcloud, czyli własna chmura.
Tutaj po odpaleniu tej chmury mamy możliwość zobaczenia swoich plików. No i ostatnia rzecz, którą mam na tym serwerze, to jest Crafty, czyli menadżer serwerów Minecrafta. Tutaj można sobie tworzyć światy, robić backupy tych światów, wgrywać. Bardzo fajne. Jedną z super opcji do wykorzystania jest strona o nazwie Proxmox VE Helper Scripts, czyli zbiór skryptów, które możemy sobie od razu wkleić do Proxmoxa i pozwolą na bezproblemowe i szybkie działanie. Tutaj właśnie trzeba odróżnić tylko dwie rzeczy. VM-ki, czyli pełne maszyny wirtualne w komputerze, i kontenery, czyli małe cząstki. No i możemy sobie tutaj różne rzeczy wybierać, które chcemy. Na przykład możemy sobie wziąć, że byśmy chcieli mieć własną chmurkę, prawda? Więc tutaj wpisujemy Nextcloud na przykład. Mamy VM-kę i jest też Nextcloud Pi na kontener LXC, czyli właśnie ten kontener. On jest lżejszy i zaprojektowany na Raspberry Pi. Ja akurat użyłem tego, bo lubię, jak są kontenery, bo VM-ki dużo wolniej działają czasem i po prostu więcej zajmują. I na przykład sobie takie coś klikamy. Tutaj mamy opcję, żeby skopiować sobie. I tak naprawdę następnie co robimy, to tylko wchodzimy sobie naszego Proxmoxa. Po zalogowaniu tutaj w naszym węźle jest konsola i wystarczy, że to wkleimy tutaj i przeprowadzi nas krok po kroku, jak to zainstalować w szybki sposób. Naprawdę o wiele szybsze niż można byłoby to zrobić oddzielnie, wszystko stawiając od początku. I dla takich małych sprzętów typu Raspberry Pi, małych, które nie mają aż takiej mocy obliczeniowej, żeby obsłużyć Proxmoxa, polecam Debiana jako system. To jest normalny Linux. Akurat chodzi mi o wersję bez GUI, czyli bez środowiska wizualnego, czyli tylko takie serwerowe przez command line. Jest to dystrybucja, która tak naprawdę jest używana przez większość systemów jako swoja baza. Jest to bardzo fajna taka podstawa. Jak chcemy coś jeszcze bardziej lekkiego, to polecam Alpine Linux, który trochę inaczej podchodzi do niektórych rzeczy. Ma dosyć bardziej skompresowane te wszystkie swoje pakiety, dzięki czemu naprawdę zajmuje kilkadziesiąt megabajtów, jeśli chodzi o ISO.
Jeśli wytrwaliście do końca, odwołuję wasz tytuł Fafluńca. Gratuluję uzyskania tej tajemnej wiedzy. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie, z chęcią odpowiem. Wbijajcie lajki i suby. Do następnego. Pozdrówki, siema.